Wchodząc na lunch szczególnie, bo to jest taki moment, kiedy wychodzimy z plaży na chwilę, zapominamy się ubrać, żebyśmy szybciej nałożyli jedzenie.
I ten talerz trzyma przed sobą i tak cię tryka w plecy tym talerzem.
Tak. I wtedy nie prezentujemy się z naszej najlepszej strony.
Jak my dorośli powinniśmy elegancko jeść pieczywo, żeby tej ortodoncji i protetyki tam nie manifestować. Halo, halo, Houston, baza, Kasiu. Z nami jest Katarzyna Krupa, ekspert etykiety i dobrych manier, którą przepytamy dziś na okoliczność, co by się zachować, słuchajcie, nieskazitelnie i kulturalnie w miejscach publicznie wakacyjnych. Dzień dobry, Kasiu.
Dzień dobry, Beato, dzień dobry Państwu.
Witam cię serdecznie. Oczywiście ja cię zaprosiłam, ty masz mnóstwo do powiedzenia i tych jakby miejsc interakcji międzyludzkich jest bardzo dużo i bardzo szczegółowo są opisane też zachowania uznane za eleganckie i właściwe i kulturalne. A my dzisiaj poruszymy tematy tak zwane newralgiczne, czyli tematy, które mogą sprawić dużo kłopotu i może nam się tylko i wyłącznie wydawać, że wiemy, jak się zachować. Ale ja zanim cię zapytam, to jeszcze tylko uprzedzę. Dziewczyny, można zachowywać się dowolnie, co Kasia zawsze też mówi, tak? Ale dobre maniery są stworzone po to, żeby to innym było estetycznie i przyjemnie z nami, a nie żebyśmy się nimi popisywali. Więc posłuchajmy, co powie nam Kasia na temat, dla mnie przynajmniej, dopóki się nie dowiedziałam, to były miejsca trudne. No dobrze, wyjechaliśmy, przyjechaliśmy, odbyliśmy podróż, rozpakowaliśmy się w pokoju, zachowywaliśmy się przyzwoicie, no i nadejszła wiekopomna chwila, że idziemy coś zjeść. Z reguły w hotelach mamy wspólną część restauracyjną. Najczęściej to są szwedzkie bufety, bo o zasiadanych przyjęciach rozmawiałyśmy w ubiegłym roku podczas naszego wigilijnego spotkania, o ile dobrze pamiętam, czy wielkanocnego, już nie wiem którego, ale na pewno było. A dzisiaj porozmawiajmy o jedzeniu we wspólnocie pewnej i w tak zwanym szwedzkim stole, bo ja tutaj muszę powiedzieć, że przerażenie zaciska mi gardło, jak to było w bajce o czerwonym kapturku. Zacznijmy od tego, czy my możemy sobie, na ile swobodny strój my możemy przyjąć i uznać za okej, kiedy idziemy coś zjeść, bo ja osobiście nie jestem fanką panów z gołym torsem w samych krótkich spodenkach, ale może etykieta mówi o tym coś innego.
Ja bardzo zawsze stresuję się, poruszając ten temat, ponieważ wiem, że to jest coś trudne do zmiany i każdy zawsze odpowiada bez przesady, mi jest wygodnie tak, a mi jest wygodnie tak. I to jest rzecz niezwykle trudna do wytłumaczenia, dlaczego coś wypada, a dlaczego coś nie wypada. A zatem etykieta bardzo jasno mówi o tym, że strój w restauracji, nawet jeżeli jest to kurort wakacyjny, hotel, powinien być elegancki. Mówimy o zakrytych, o panach, którzy mają długie spodnie. Panowie, jeżeli idziecie do restauracji w hotelu, obowiązują długie spodnie. Krótkie spodenki są tylko zarezerwowane na plażę. Jeżeli chodzi o buty, powinny być to buty również zakryte. Jest bardzo duży wybór butów letnich, męskich, wakacyjnych, które są zakryte. Klapki plażowe zostawiamy na plażę. Jeżeli chodzi o górę, t-shirt nie jest dobrym pomysłem. T-shirt jest zbyt luźnym strojem jak na restaurację. Zatem jeżeli nie mamy lnianych, cienkich, letnich koszul, bo to jest najlepsze rozwiązanie, i w których możemy podwinąć rękawy, bardzo dobrym rozwiązaniem będzie również koszulka polo, bo koszulka polo ma już kołnierzyk, a zatem do elegancji mamy już plus 10 punktów. I w takim stroju do każdego takiego kurortu wakacyjnego, do restauracji w kurorcie wakacyjnym będziemy już wpuszczeni. Pamiętajmy, że jest bardzo dużo kurortów wakacyjnych, które po prostu do restauracji nie wpuszczą nas w innym stroju. Zatem i nie ma co się kłócić przy wejściu, że jesteśmy na wakacjach, ponieważ nie jesteśmy na wakacjach na biwaku. Jeżeli wybraliśmy hotel, w którym jest restauracja, należy dostosować się do panujących zasad. Jeżeli chodzi o panie, panie mają tutaj dosyć często taką wysoką ekstrawagancję, jeżeli chodzi o strój wakacyjny. I w bardzo dużym kontraście stoją do panów. Kiedy panowie przychodzą w klapkach basenowych i krótkich spodenkach, panie wyczesują loki, brokat dają na głowę, suknie i obcasy. Nie zawsze jest potrzeba aż tak eleganckiego i wyszukanego stroju w kurorcie wakacyjnym. Wystarczy letnia sukienka. I letnia sukienka może być krótsza, może być do kolan, może być do kostek, mogą to być sandałki, klapki, ale już nie plażowe, tylko raczej te bardziej w stronę skórzanych, które są eleganckie. Nie musimy wcale mieć pełnego makijażu, jeżeli jesteśmy w kurorcie. To aż nawet dziwnie wygląda, kiedy taka opalona skóra słońcem po całym dniu plażowania nagle jest jeszcze mocno pokryta podkładem, pudrem, różem, rozświetlaczem i tego po prostu dzieje się bardzo dużo.
No właśnie.
Także to wystarczy delikatnie wytuszować, albo nawet w ogóle nie. W kurorcie wakacyjnym nie jest to bardzo wymagane, chyba że podróżujemy do bardzo wykwintnych hoteli, ale to już jest trochę inna bajka. Natomiast co ja obserwuję bardzo często u pań, to też jest taka tendencja do zbytniego rozbierania się. I tutaj musiałabym zwrócić uwagę że może warto by pomyśleć o tym, że shorty to nie jest strój na kolację. Shorty są idealne na lunch w kurorcie, na który na kostium zakładamy shorty, t-shirt czy jakieś kimono, które teraz jest bardzo modne, i narzutkę i w takim stroju możemy pójść na lunch, natomiast już nie na kolację. Shorty nie są eleganckim strojem. Shorty, które sięgają tuż za pośladki, to nie wiem, czy to jest dobry pomysł na kolację.
No, Kasiu, że tak powiem, niektóre pośladki bywają bardziej, a niektóre mniej apetyczne, co nie jest co prawda związane z posiłkiem, ale jesteś dla nas bardzo,
I myślę, że to w ogóle nie powinno być kwestią istotną. Natomiast chodzi o sam fakt.
słuchaj, surowa. Jesteś dla nas surowa, ale zrozumiałam z twojej wypowiedzi również, że ten strój powinien być zróżnicowany, czy może być zróżnicowany, czyli na ten taki bardziej stołówkowy lunch możemy trochę bardziej swobodniej. Tutaj być może panowie bermudy i t-shirt są okej.
Tak.
Na pewno nie bermudy i goły tors, to na pewno nie, a to się często spotyka.
Chciałam to zaznaczyć, że proszę pamiętać, że my nie jemy tylko kolacji, przychodzimy również w takich kurortach wakacyjnych na lunch, na przekąski i bardzo często obserwuję, że wchodząc na lunch szczególnie, bo to jest taki moment, kiedy wychodzimy z plaży na chwilę, zapominamy się ubrać.
Na śniadanie.
I wchodząc na lunch widzę panów, którzy przychodzą w kąpielówkach, z gołym torsem, boso albo w klapkach plażowych. Panie przychodzą w kostiumach kąpielowych. Nawet jeżeli jest to restauracja plażowa, która jest tuż przy plaży i tam jest serwowany lunch, do takiej restauracji należy się ubrać. Nie mówię tu już o wykwintnych sukienkach, ale wystarczy narzutka, którą mamy na kostium, wystarczy t-shirt, zwykły t-shirt i spodenki, które nie są kąpielówkami, tylko są dłuższe, mają nogawkę przynajmniej do połowy uda i klapki.
Tak.
I to już jest strój, w którym absolutnie śmiało możemy wejść na lunch.
Posłuchaj, my już rozmawiamy,
Natomiast panowie, jeżeli chodzicie w gołym torsem, to chyba nie.
Kasiunia, rozmawiamy już dłuższą chwilę, a nie zaczęliśmy jeszcze jeść. Dopiero żeśmy się stroili na ten posiłek. No dobrze, to ubraliśmy się właściwie, a teraz powiedz mi tak, teraz będą szybkie pytania, bo wiem, że ty też dzisiaj masz zaplanowany dalej dzień. Mamy szwedzki bufet, sytuacja jest taka, że wszystkie stoliki są zajęte, są tylko wolne pojedyncze miejsca. Czy w przypadku szwedzkiego bufetu możemy się do kogoś dosiąść?
Tu bym uważała, tu należy się rozejrzeć, jak jest to zorganizowane w hotelu. Bardzo często hotele mają większe stoły, gdzie jeżeli zostają wolne miejsca, to do takich stołów można się dosiąść. Natomiast zawsze przed Przed tym należy dopytać, czy możemy dosiąść się do danego.
No tak, to jasne.
Jeżeli jest to kolacja, niektórzy chcieliby spędzić ten czas w swoim gronie i niekoniecznie dzielić stół z innymi osobami. I należy to zrozumieć, dlatego należy się rozejrzeć, należy zapytać obsługę, jaka panuje zasada w danym hotelu. Bardzo rzadko spotykam hotele, które mają tak duże stoły, by była polityka taka hotelu, że dosadzamy gości do stolika już zajętego. To się bardzo rzadko zdarza, ale nawet jeżeli się zdarza, to o to należy dopytać, czy możemy. Jeżeli widzimy, że jest problem z miejscami i nie ma tych miejsc, warto poprosić obsługę o znalezienie dla nas miejsca.
No jasne.
Nie musimy tego robić sami.
To jest dobry pomysł, żeby się oddać w ręce obsługi, bo ona też wie, ustali kto kiedy będzie kończył, czasami warto poczekać. Dobrze. No to znaleźliśmy sobie to miejsce, położyliśmy tam swoje rzeczy, jakby oznaczyliśmy terytorium i idziemy do bufetu. Jesteśmy strasznie głodni i jest kolejka. Czy my się możemy jakoś dopchać do tego jedzenia, czy raczej po prostu grzecznie czekamy w kolejce, czy dla nas wystarczy, czy nie, to nie ma znaczenia.
Z nas wychodzą takie dziwne instynkty, jeżeli chodzi o jedzenie, prawda? My jesteśmy tak bardzo nastawieni na to, żeby nałożyć sobie szybko, dużo, musimy się bardzo szybko najeść. I to każdy z nas ma jakiś taki moment, kiedy wchodzi na kolację i wszyscy jesteśmy z reguły głodni. I wtedy nie prezentujemy się z naszej najlepszej strony. Warto zwrócić uwagę, by i tutaj zachować klasę. Na posiłek czekamy, nie rzucamy się na bufet, nawet jeżeli jesteśmy bardzo głodni. Jeżeli jest kolejka, to grzecznie stajemy w tej kolejce. Ja jestem fanem odczekania gdzieś trochę dalej. Jednak nie tego czekania w kolejce po jedzenie, z talerzem w ręce.
Jezu, trykanie mnie w plecy talerzem, trykanie mnie w plecy talerzem, jak ktoś za mną stoi, mnie doprowadza do białej gorączki.
Ja się zaczynam drapać, jeżeli ktoś zaczyna, tuż za mną stoi i już mnie chce pchnąć, żebyśmy szybciej nałożyli jedzenie.
No. I ten talerz trzyma przed sobą i tak cię tryka w plecy tym talerzem, no a ty masz przed sobą osobę.
Tak. Pamiętajmy, że talerz możemy wziąć podchodząc do bufetu. Nie musimy stać w kolejce z tym talerzem, jeżeli już wybieramy oczekiwanie na posiłek w kolejce do bufetu. Więc nie musimy czekać z talerzem. Weźmiemy talerz, one są z reguły przy tych bemarach z jedzeniem, więc wtedy możemy sobie wziąć talerz do ręki, nie trzeba się przeciskać przez wszystkich, żeby wyjąć sam talerz.
Tak. Dobrze, czyli poczekaj, czekamy w eleganckiej odległości, żeby nie naruszać tak zwanej bańki intymnej kogoś, tak? Czyli żeby w tą strefę nie wchodzić. Pamiętajmy, że w Polsce to jest około 30 centymetrów minimum. Minimum.
A teraz jeszcze w czasach pandemii pamiętajmy o tym, że jest to prawie, jest to metr, czasami 2 metry, także proszę o tym pamiętać, żeby nikt się nie czuł niekomfortowo.
Jeszcze jest więcej, co 2 metry. No dobrze.
Ustawiłyśmy się w kolejce, mamy to miejsce i teraz nakładamy na talerz. To, co ja obserwuję, to jest to, że my postanowiliśmy wszystkie dania, jakie są serwowane na szwedzkim stole, nałożyć na nasz talerz i na wierzchu dekorować to bułeczką. Czy tak mamy robić, a jeśli nie, to jak?
To jest taki syndrom jednej z sieci pizzerii, które kiedyś i do dzisiaj mają bary sałatkowe, które były, na które można było nakładać na miseczkę ile ktoś chciał. I pamiętamy osoby, które robiły nawet takie wieżyczki, żeby jak najwięcej ułożyć w jednej miseczce warzyw. I tak samo jest z nakładaniem jedzenia w bufetach. Mamy taką tendencję do nakładania za dużo. Pamiętajmy, że jeżeli nie przyszliśmy na ostatnią chwilę na kolację, to ten bufet prawdopodobnie jeszcze będzie przez chwilę otwarty. To nie znaczy, że my nie możemy do niego wrócić. Możemy do bufetu wracać i 10 razy podczas danej kolacji, ale za każdym razem nakładajmy na talerz rozsądnie, czyli jeżeli jemy sałatę na początek i trochę pieczywa, to weźmy tylko sałatę i trochę pieczywa. Pieczywo to jest taki ważny temat, który już Beatą, prawda, Beato, poruszałyśmy parę razy.
Tak, nasz ulubiony.
Pieczywo ma zawsze osobny talerz.
Tak.
Mały talerzyk osobno. Ale pamiętajmy, że na ten główny talerz i bierzmy te większe talerze, one są najwygodniejsze. Nakładamy na przykład sałatę, jakiś kawałek ryby, jeżeli to jest nasza przystawka. Jak zjadamy, idziemy do bufetu ponownie, pozostawiając brudne nakrycie na stole, czyli nie wędrujemy z tym talerzem brudnym czy sztućcami z powrotem do bufetu, tylko całość zostawiamy na stole.
A widzisz.
W tym czasie obsługa powinna to posprzątać, a my idziemy po nowy talerz i po kolejne danie i również nakładamy odrobinę. Wracamy do stołu, zjadamy i jeżeli mamy ochotę na więcej, możemy, tak jak wspomniałam, i 10 razy przejść się do tego bufetu. Ja tak bardzo często robię, ja lubię próbować różnych dań, zawsze mam ochotę spróbować wszystkiego, zawsze pamiętajmy, że oczami też jemy, wszystko nam się podoba, wszystkiego mamy ochotę spróbować. Zatem nakładamy sobie małe porcje każdego dania i możemy, tak jak wspomniałam, 10 razy do tego bufetu podejść, ale zawsze nakładając na czysty talerz.
A zostawiamy sobie sztućce, czy sztućce też zostawiamy z informacją, że to jest do zabrania?
Sztućce jest integralną częścią talerza. Sztućce są integralną częścią talerza, zatem jeżeli skończyliśmy posiłek, to odkładamy sztućce obok siebie, pod kątem i taki talerz już zostawiamy, takie nakrycie zostawiamy. To jest sygnał dla obsługi, że można taki talerz zabrać.
Obsłudze nigdzie go nie nosimy. Nie zestawiamy jeden na drugi, prawda?
Nie zanosimy, nie oddajemy na stolik sąsiada, nawet jeżeli jest pusty. Zostawiamy. Jeżeli wracamy do stolika i widzimy, że nasze nakrycie nie zostało sprzątnięte, możemy poprosić o sprzątnięcie tego nakrycia obsługę hotelu.
Tak.
Kelnerzy chodzą, więc możemy poprosimy o uprzątnięcie stołu, idziemy z nowym talerzem.
To prawda. Czyli po dokładkę idziemy ponownie zaczynamy od nowa cały proceder, czyli bierzemy talerz, bierzemy sztućce, bierzemy serwetkę.
Tak.
No i ja koniecznie chciałam powrócić do tematu pieczywa, bo temat pieczywa jest tematem urągającym w ogóle estetyce czegokolwiek, dlatego że ja się czuję na polskich, czy inaczej w restauracjach, czy w takich stołówkowniach, czuję się trochę jak w gabinecie protetycznym, ponieważ widzę mnóstwo odcisków zębów na kanapkach trzymanych jeszcze palcem. Kanapki moim zdaniem to jest coś, co sobie możemy jeść w domu.
Prawda.
Natomiast jak my dorośli, ja trochę nie mówię o dzieciach, bo to inne przywileje są. Jak my dorośli powinniśmy elegancko jeść pieczywo, żeby tej ortodoncji i protetyki tam w oczach osoby siedzącej naprzeciwko jednak nie manifestować.
Jedzenie pieczywa jest dużym tematem i tutaj ja nie lubię używać nacjonalizmów, natomiast faktycznie jest to taki bardzo polski zwyczaj. Jesteśmy trochę narodem kanapkowym i te kanapki z nami zostają przez każdy posiłek. Jeżeli mamy pieczywo podane do obiadu, to jest to często forma przystawki, to pieczywo należy oderwać, kawałek pieczywa odrywamy, możemy posmarować ten fragment masłem i w całości wsadzamy do buzi. Jak zapamiętać taką zasadę jedzenia? Nie ma takiego dania, które my możemy odgryzać. Czyli brać większy kawałek, odgryzać zębami i zjadać. Nie ma takiego dania. Mówimy o pizzy, mówimy czasami o drobiu, które sobie w ten sposób możemy jeść.
Czy to jest pieczywo, arbuz, czy cokolwiek.
Pizzę czasami faktycznie możemy jeść, Włosi uwielbiają jeść rękami pizzę, ale to jest inne danie, inna okoliczność. Jeżeli jesteśmy w pizzerii, jeżeli jest to włoski styl, czy jesteśmy w restauracji hinduskiej, gdzie wszystko się je rękami i sos nabiera się pieczywem, oczywiście dostosowujemy się do tych zasad. Natomiast jeżeli jesteśmy w eleganckiej restauracji, czy nawet nie ultra eleganckiej restauracji, ale w restauracji hotelowej używamy sztućców, a do pieczywo odrywamy fragment i fragment ten oderwany wsadzamy w całości do ust. Oczywiście jest to fragment takiej wielkości, który, to kiedyś Ty powiedziałaś, prawda, że włożenie go do ust nie zmienia rysów twarzy.
Tak,
To nie może być wielki kawał chleba, który wciskamy, rozdziawiając całą buzię, tylko mały, mały kęs pieczywa, który wkładamy w całości do ust.
to prawda. No i ja tylko przypomnę, że powiedziałaś, że pieczywo nakładamy razem z kawałkiem masła na osobny talerzyk. Nie komponujemy tego do tej góry jedzenia. Tutaj widzę już, Kasiu, komentarze o tym, że też mają, na szczęście babcie piszą o swoich obserwacjach, więc rozumiem, że my jesteśmy nieskazitelne, ale czasami warto o takich zasadach przypomnieć. Kasiu, czas nasz antenowy się dzisiaj skończył.
Życzymy Ci miłej niedzieli, bo
Zawsze tak miło i szybko z Tobą się rozmawia. <laughs> Szybko mija.
tak, przeleciałyśmy, słuchaj. Ciach, ciach, ciach. Dzisiaj nie było.
Beato, a ja jeszcze na koniec muszę koniecznie, ponieważ teraz właśnie odwiedzili mnie moi rodzice i moja mama tuż przed wejściem na antenę powiedziała, że mam Cię bardzo serdecznie pozdrowić. Zatem niniejszym to czynię.
O! Jakże mi miło, a ja oczywiście pozdrawiam Twoich rodziców oraz wszystkich Twoich bliskich, narodzonych i nienarodzonych, że tak tajemniczo powiem.
Dziękuję bardzo.
Widzimy się, Kasiu, przy następnej okazji, a teraz pędź i spędzaj z rodzicami miło niedzielę. Pa, pa.
Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.
Do zobaczenia.